Cześć.
Witajcie w podcaście Fiszki Pana Boga. I e, kiedy to oglądacie, to my już jesteśmy, daj Boże, w Chorwacji na wakacjach. E, to będzie czwartek, a dzisiaj nagrywamy w sobotę dwudziestego dziewiątego kwietnia w szóstą rocznicę naszego ślubu.
Tak, dokładnie.
I tak jak <clears throat> jakoś się nie mogę pozbyć tej tradycji, że ja zawsze się ubieram na sport... Znaczy zawsze, przynajmniej teraz drugi raz sportowa koszulka.
No nie, wcześniej jak nie było kamery, to też byłeś na sportowo albo w piżamce.
Ale do, kamer- ale do kamery się ubrałem na sportowo, ale założyłem sobie szybko marynarkę w stylu home office z dresy, ale to nic. <clears throat> To się wytnie.
Nie, nic nie wycinamy.
Dzisiaj chcemy trochę podsumować te ostatnie sześć lat yy, i tym odcinkiem
Bo nie powiedzieliśmy chyba. Czy powiedziałeś?
powiedziałem przed chwilą, chcemy po prostu podziękować Panu Bogu i sobie za te sześć lat, które ze sobą przeżyliśmy.
A, przepraszam. Tak. Ja powiedziałam po prostu tak o naszym świadectwie takim, jak minęło.
Sześć lat minęło, paragony, paragony wyblakły, gwarancja minęła.
W sumie niewiele, nie?
Ja to suchar mówię co roku i nikt się z tego nie śmieje.
No.
Ale no co, lecimy dalej, nie? Sześć lat.
No, można byłoby na tym skończyć odcinek. Minuta dwadzieścia siedem.
I e, po sześciu latach małżeństwa jesteśmy teraz gwiazdami YouTube'a. I mów dalej. <laughs>
Właśnie można tutaj kurtynę opuścić. Dziękujemy bardzo. Nie, no dobrze, bo to już idzie w jakimś takim złym kierunku. Um, no co, możemy wam opowiedzieć właśnie, już tysiąc razy to słyszeliście. No ale przed ślubem byliśmy ze sobą siedem lat. siedem lat, w które właśnie mieliśmy związek na odległość, modliliśmy się za siebie i w końcu doszliśmy do tego momentu, tego dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia. Którego roku?
dwa tysiące siedemnastego roku pańskiego. A już tak długo chodziliśmy, że jedna ciocia mówiła, jak tak długo to nie można chodzić. Tak długo to już musi iść w tą czy w tą.
No, dokładnie.
I poszło w tą. Dobrze, że w tą nie poszło.
W tamtą. A to, to jaka to była?
Aha, a w tą poszło.
<laughs> No.
To była inna. Ale kurczę, fajne to były sześć lat. I teraz będziemy sobie trochę świętować za chwilkę. E, winko się chłodzi. I chcemy podziękować też sobie za to, że wytrzymujemy ze sobą, mimo że dzisiaj się też podprzykaliśmy. Ale poleciałem do Nanu Nana i kupiłem świeczkę, jest dobrze. <laughs>
<laughs> Tak, tak, właśnie mamy taki na...
Chyba o to chodzi w takie drobne walki, żeby wygrywać.
Właśnie. I to...
I no nie chcę, żebyśmy się wypowiadali tutaj jak małżeństwo z trzydziestoletnim stażem, że to trzeba zrobić, żeby coś tam, bo my Mamy sześć lat, czyli sześcioletnie dzieci chyba jeszcze do szkoły nie chodzą, nie?
Tutaj tak. Sześciolatki idą do szkoły. W Polsce chyba masz wybór. Jeśli ktoś, jeśli się mylę, to, to wtedy nas sprostujcie, ale było przez jakiś czas, że sześciolatki szły, a teraz y, możesz chyba wybrać czy sześcio, czy siedmiolatki.
A właśnie, nie wiem jak jest w Polsce, no. Ja poszedłem jako siedmiolatek. Dlatego... <laughs>
<laughs> Mieliśmy rozmawiać o ślubie.
No bo, ale zobacz, jakie to jest fajne, no bo kurczę, niby sześć lat <clears throat> się wydaje dużo, ale to wcale tak dużo nie jest. Zobacz nasze dzieciaczki, kurczę, niespełna czteroletnia Lilka. Też już, kurczę, czterylatka, nie?
No właśnie, to niby niedużo, a jednak dużo, nie?
Przepraszamy was za ten odcinek, ale to jest takie...
On jest taki przegadany, będzie.
Będzie przegadany, ale są takie po prostu takie... Yy, no, że my sobie teraz yy, dopiero usiedliśmy i sobie takie pewne rzeczy uświadamiamy.
Chcieliśmy się z wami podzielić, tak po prostu. O takiej...
No i on, ten odcinek jest spontaniczny jak zawsze.
Tak, i dlatego też ten odcinek nazywa się Do tańca i do różańca, bo chcemy z wami się też podzielić taką normalnością, takim naszym normalnym, prawdziwym życiem. Nie takim e, instagramowym, e, zdjęcia, w których mieszkanie jest posprzątane <laughs> i w ogóle.
No. Albo ten fragment posprzątanego mieszkania jest na zdjęciu tylko.
I tak, albo ten y, genialny rosół, super zdrowy ze swojskiej kury, a na kolację frytki.
Ten kąt.
Także chcielibyśmy się właśnie z wami podzielić takim normalnym życiem. A ta część do różańca to po prostu to, w jaki sposób ten Pan Bóg też właśnie jest w naszym życiu, bo to, to jest tak, że Bóg jest we wszystkich sferach naszego życia i to nie jest tak, że to jest dodatek do naszego życia, że wiara jest jakimś dodatkiem, czymś, e, odskocznią od normalności. Tylko właśnie ta normalność, to normalne życie jest właśnie z Bogiem, no nie? I to jest, to jest właśnie jakby klucz, mi się wydaje.
No i mi się wydaje, że fajnie, że to tak odniosłaś do tego codziennego, normalnego życia i do tego takiego wycinku instagramowego, bo to mi się łączy z tym, co chcieliśmy powiedzieć, jakby miało być pierwszym tematem, w sensie teraz, zamiast tego, bo chcieliśmy coś porozmawiać o wychowaniu dzieci w wierze.
Tak. Mm.
I to mi się łączy, bo padła taka myśl, albo ktoś tam powiedział, że żeby nie przesadzić z tą wiarą u dzieci. Że my teraz latamy po tych wspólnotach, po tych kościołach, żeby nie przegiąć tak, żeby te dzieci nie chodziły do kościoła później, bo no bo są zrażone, są przesycone tym wszystkim i tak dalej. Ale to, co ty powiedziałaś, że yy, my chcemy służyć Panu Bogu, bo widzimy, jakie dzieła robi w naszym życiu, yy, też przez osoby yy, Na przykład niezwiązane w ogóle z Kościołem, tak?
Dokładnie. Mhm.
Bo każdy, kto żyje, to jest stworzony z Jego miłości. I chcemy się po prostu dzielić tym świadectwem. I dla nas jest oczywistością, przez to, że no, doświadczyliśmy nowego życia, takiego przebudzenia w, w Jezusie, dla nas jest normalnością, że podporządkujemy, podporządkowujemy naszą codzienność pod wiarę. I nasze dzieci to widzą i w tym uczestniczą.
Mhm. Tak, ale ja bym tego nie nazwała, że podporządkowujemy. To jest tak, że po prostu życie idzie swoim tokiem, ale to wszystko jest oddane Bogu i to jest w Bogu.
Mhm.
To nie jest tak, że ty...
Co ja miałem na myśli, że nie tyle, że teraz przymusowo coś robimy, tylko że nadajemy życiu porządek Boży, a nie porządek światowy.
Mhm.
O to mi chodzi.
Dokładnie, tak, tak. Bo czasami ktoś by mógł nam tak zarzucić, że no, ale tak, ale wy to musicie z tylu rzeczy zrezygnować jako katolicy, jako osoby wierzące.
My się spinamy na coś, nie?
Nie możecie tego, tego, tego. A tak naprawdę tak się zastanawiam, właściwie yy, nie ma nic, co by nas ograniczało w Bogu, no nie? W sensie chodzi mi o to, że na przykład są...
Jesteśmy najbardziej wolnymi ludźmi jako chrześcijanie, jak, jak tylko można sobie to wyobrazić.
Tak, bo ktoś by, bo ktoś by nam mógł powiedzieć, że wy na przykład musicie żyć tylko ze sobą, nie? Bo inaczej to jest grzech. Ale ja uważam, że to jest akurat wolność właśnie, no bo jeśli ty za- zaczynasz za dużo sobie brać jakichś takich dziwnych relacji na głowę, to ty jesteś tym zniewolony, to ty zaczynasz mieć problemy ze sobą i tak dalej. Więc tak naprawdę ja widzę w tym wolność, a nie ograniczenia. I właśnie tutaj to często jest jakiś taki zarzut, nie? Tak samo w stosunku do dzieci. I na przykład ktoś mi też powiedział, że o wychowaniu dzieci w wierze. Ale na przykład po co nam są przepisy drogowe, no nie? Dlaczego jest czerwone światło, na którym mamy się zatrzymać? Czy na przykład, wiesz, jakby to jest...
To jest propozycja.
<laughs> Ale nie, jakby, wiesz, chodzi mi o to, że na przykład dlaczego ty trzymasz Lilianę e, idąc przy ruchliwej ulicy za rękę, nie? Czy ją pociągniesz, kiedy widzisz, że ona jest za blisko krawężnika, żeby sobie nie zrobiła krzywdy? I po to też nam Kościół i, i generalnie no, y, wiara nadaje jakieś pewne takie, no dokładnie, przykazania.
Pan Bóg też Pismo Święte, przykazania, tak?
I jakby to nie jest zniewalające, nie? Jakby też jakby chodzi mi o to, że y, czasami świat zarzuca właśnie osobom wierzącym, że wy jesteście po prostu z ciemnogrodu, ograniczeni, tyle rzeczy was ogranicza. A tak naprawdę, kiedy człowiek to tak naprawdę wejdzie i zrozumie i całe jego życie jest przepełnione tym Panem Bogiem, no to czujesz taką wolność, naprawdę, taki kamień z serca, bo ty wiesz, że na przykład to, co, nie wiem, zarabiasz pieniądze i to jest twoja praca, ale ty wiesz, że ty tylko tym zarządzasz, no nie? Rozumiesz, o co chodzi? Że tak naprawdę za, za wszystko jest odpowiedzialny Pan Bóg i On jest właścicielem wszystkiego.
On jest właścicielem wszystkiego, tego to podkreślę. Że On jest właścicielem też naszych talentów, zdolności, e, naszego małżeństwa, to co w nie wnosimy materialnie, niematerialnie.
Dokładnie.
E, Pan Bóg jest właścicielem wszystkiego i dzięki temu, w moim przypadku, e, ja doświadczam takiego zwolnienia z, z ciężaru. E, tak jak ktoś kiedyś powiedział, że no e, właśnie też miał tak, to, to taką myśl, to nawracał mu się portfel, że tak powiem, e, i uznał, że Pan jest e, właścicielem wszystkiego. I to było odnośnie jakiejś sytuacji, e, która była dosyć trudna i, po, i zrobił wszystko, co po ludzku było do zrobienia i powiedział tak: Panie Boże, jeśli to się uda, jeśli to wyjdzie, to Tobie chwała. A jeśli nie wyjdzie, to to Twój problem. I właśnie o to w tym wszystkim chodzi, że Pan Bóg nie chce, znaczy nie dał nam, um, nie dał nam ziemi na własność. Dał nam ją pod zarząd, w sensie takim, żebyśmy y, bardzo rozsądnie, odpowiedzialnie zarządzali tymi zasobami, y, tymi darami duchowymi, które są w nas, ale też tymi darami materialnymi, które, które w cudzysłowie mamy pod zarządem, y, w taki sposób, aby rozszerzać Królestwo Boże, bo my musimy zdać później sprawy przed Panem Bogiem, <laughs> tak naprawdę, jak papież Franciszek powiedział, z każdego grosza, czy on był przeznaczony zgodnie ze swoim przeznaczeniem, czy nie został zmarnowany, czy nie został przeznaczony na jakieś złe rzeczy.
Mhm.
I fajnie, jak powiedziałaś o tym, o tej wolności, że świat zarzuca nam chrześcijanom, że, czy ludziom wierzącym, że tyle rzeczy was ogranicza i nie macie wolności. No to zazwyczaj jak ktoś mówi, był taki mem, nie? Jak ktoś mówi, trzeba spróbować wszystkiego, to rzadko kiedy ten ktoś myśli właśnie o fizyce kwantowej i czytaniu literatury pięknej, nie? Tylko zazwyczaj jak mówię, trzeba wszystkiego spróbować, to znaczy jakieś tam unga bunga.
No tak, ale wiesz też um, jakby
Riki tiki, narkotyki.
no ale jeśli, no dobra, no okej.
No co, no dobrze, ci potwierdziłem, czy nie?
No tak.
I wracając do naszego małżeństwa.
Tak, wracając do naszego małżeństwa. No, Pan Bóg tak...
Nie jest lekko.
<laughs> Dzięki. Wzajemnie.
Ale warto i jest pięknie. I to jest fajna przygoda.
Tak. Polecamy wszystkim. Ale chciałabym jeszcze powiedzieć właśnie, że...
Tylko nie księżom. No.
<laughs> Chciałabym powiedzieć jeszcze, że właśnie Pan Bóg dużo też dał nam doświadczać siebie w naszym małżeństwie. Właściwie od samego początku. I no chociażby ten cud z tym, że Lilianka się urodziła i to już mówiliśmy o tym, nie? Że właśnie yy, na początku staraliśmy się o dziecko i, i nie mogliśmy mieć dzieci. No i potem właśnie wierzymy, że za przyczyną Matki Bożej, która się za nami wstawiała przed Bożym tronem, e, dostąpiliśmy tej łaski, że, że nasze dziecko się poczęło i ciąża przebiegała dobrze i, i się urodziła zdrowa, bo dwóch też właśnie lekarzy, niezależnie od siebie, jeden w Poznaniu, drugi tutaj w Berlinie, powiedzieli, że hmm, pani w ogóle nie może być w ciąży, nie? To jest niemożliwe. I żeby tą ciążę w ogóle też donosić, że No, tutaj są potrzebne tabletki i tak dalej. I no nie wierzyli w to, nie? Że jestem w ciąży i to...
No ty miałaś taki wynik hormonów, jak osoba nieciężarna. No, że miałaś wyniki osoby nieciężarnej, że to hormonalnie nie było warunków do yy, tego, żeby dziecko mogło żyć yy, po twoim sercu.
Tak. Tak, i to właśnie...
No ale żyje.
No właśnie. <laughs> Biega, skacze, krzyczy.
Daje jej o sobie znać.
Tak.
I super jest.
Pokażę wam a propos, yy, mam nadzieję, że będzie widać, teraz tak patrzę, że tutaj zostawiła swoje dzieło.
A tak, bo my naprawialiśmy. To jest autoportret.
Lilianka. Autoport. A propos <laughs> tego cudu.
Bardzo piękny. Oczywiście musiał być różowy, nie? Ulubiony kolor.
Tak. No i potem e, kolejny nasz cud, Judytka.
Mm.
Tak. I Judytka też miała cztery miesiące, dostała plamy na całym ciele. No okazało się, to już mówiliśmy, że ma e, mastocytozę, to jest e, no, choroba krwi.
Choroba krwi, łagodny nowotwór.
Tak. Tak. I tutaj też po prostu modlitwa, szturm do nieba poszedł z każdej możliwej strony i byliśmy na różnych spotkaniach też modlitewnych z nią i była nad nią modlitwa y, też właśnie przez różne osoby.
No przecież do Berlina przyjechał akurat w tym czasie Marcin Zieliński z Irminą i z Marcinem, jej mężem.
Marcin.
No to to było super i fajna się relacja w sumie z tego zawiązała.
Tak. No. Także, także, ale chciałam, tak, ale chciałam powiedzieć, że no i była ta modlitwa i cały taki rok, który dla nas był takim rokiem niepewności, trochę nie wiedzieliśmy, co z tym robić.
Cieszymy się. Cieszymy się, bo widzimy, że Pan Bóg działa.
Wizyty u lekarza co trzy miesiące były na początek, nie? To trzy, to trzy miesiące. No i gdzieś tam dopiero w listopadzie, więc prawie cały rok taki był w napięciu, okazało się, że choroba ustąpiła i zaczęła się cofać, co też właśnie też pani profesor była zdziwiona, że, że się cofa tak szybko, bo miała do dwóch lat się rozwijać i potem dopiero gdzieś zacząć stopniowo schodzić. Jeszcze malutka jest cała w kropkach i prawdopodobnie to potrwa naprawdę jeszcze jakiś czas, zanim to wszystko zejdzie. Ale choroba ustąpiła, tak? Cofa się wszystko.
Mhm.
No to kolejny cud, nie? Takie chyba największe to są cuda. Ale też w takiej codzienności widzimy naprawdę wsparcie Pana Boga. No nie wiem, sytuacje, w których e, na przykład brakuje nam na coś kasy, były takie momenty, nie? Że na coś brakowało i nagle przychodził jakiś zwrot podatku, albo jakieś takie w ogóle nieoczekiwana podwyżka, czy jakaś premia w pracy dostałeś, prawda?
Mhm.
Tak po prostu pierwszy raz jakąś tam taką.
Jedyny raz, no.
No i akurat było potrzeba.
Akurat była potrzebna, no to było, to było takie, no super, palec Boży.
Tak. Także właśnie to chciałam jeszcze powiedzieć, że aha, bo ktoś by mógł powiedzieć też, że no przecież to się wszystko da logicznie wytłumaczyć, nie? Jakby premię i tak dalej.
Tak.
Ale właśnie to jest to, nie? Że Pan Bóg buduje na naturze i na tym, co my mamy, i na tym, gdzie jesteśmy, w jakim, e, jakim środowisku przebywamy. I też właśnie Pan Bóg błogosławi to, coś, czego się podejmujemy i
Tak. I nie jest też jakimś y, posągiem, do którego się modlimy, tylko jest ojcem i osobą, która, y, z którą budujemy relacje, a który jako pierwszy wychodzi z inicjatywą, y, bo nas kocha i chce po prostu do nas mówić.
tak.
I po prostu, y, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, Pan Bóg do nas mówi.
<laughs> Słyszysz głosy?
I y, czas... No, czasami słyszysz głosy, ale to jest właśnie taki głos tej takiej myśli, która wiesz, że ta myśl nie powinna akurat w tym momencie być, albo y, nazywamy to potocznie intuicją.
Mhm. Tak.
Y, intuicja też się nie wzięła znikąd, tylko ona została nam dana, tak? I to jest też taki, y, takie narzędzie, które może nam posłużyć w, w rozeznawaniu głosu i woli Bożej, głosu Bożego i woli Bożej.
Słowo Boże, czytanie Słowa Bożego.
I czytanie Słowa Bożego. Ja. Ja mam dzisiaj bardzo dobry humor, bo <laughs> mamy rocznicę.
Co? Serio?
I mi się znowu mem przypomniał ze Słowem Bożym.
No, powiedz.
Bo e, tam dwóch jakichś tam wierzących ze sobą rozmawiało. I jeden mówi do drugiego, że chciałbym słyszeć e, Boży głos, nie? I ta osoba mówi druga, no to czytaj Słowo Boże. No ale ja bym chciał słyszeć tak słyszalnie, nie? <laughs> To czytaj na głos. Ale ja to chyba już raz mówiłem.
Tak.
Jeśli komuś pranie wyschło w tym momencie, bo taki suchy był yy, suchar, to nie ma za co, możesz następny zrobić.
No.
No i my się rozgadaliśmy i wiecie co? I na, tak jest za każdym razem, że na końcu nam się wydaje, że my pomieszaliśmy tysiąc czterysta osiemdziesiąt dziewięć wątków, a potem to jakoś brzmi, muszę przyznać, jeśli to się tnie i słucha. Chyba jest okej.
Chyba tak. Mam nadzieję, że mimo wszystko to jakaś treść dla Was tutaj została i możecie coś z tego dla siebie wyciągnąć. I naprawdę polecamy małżeństwo. To czasami jest ciężko, bo każdy z nas ma ciężki charakter. Jesteśmy oboje bardzo uparci i myślę, że...
Tak. I
Ale gdzieś to wszystko po prostu staramy się trzymać.
nie bylibyśmy sobą, jeśli byśmy nie powiedzieli, że no takie jest życie i jakąkolwiek drogę byśmy nie wybrali, to, to jest to droga życiowa, czyli też jest czasami trudno, czy teraz już tak na poważnie, w powołaniu kapłańskim, czy w małżeńskim, czy jeśli ktoś jako singiel żyje, to wszystko ma swoje plusy i minusy. Ale nie bać się tego. Nie bać się też podejmowania pewnej decyzji i kroczenia w tym życiu za tą decyzją, bo Pan Bóg chce błogosławić, chce błogosławić nasz trud i po prostu wspierać nas na wszystkich obszarach, czy to małżeńskich, czy to zawodowych, czy to duchowych.
Pan Bóg jest Bogiem wspierającym i zaopatrującym, jest naszym dobrym Ojcem. Jeśli teraz e, akurat masz wspomnienie swojego ziemskiego ojca, który nie był dobry, no to wiedz, że Pan Bóg jest dobry. On nie zapomina o nas, nawet jeśli by nasza matka o nas zapomniała, to on nigdy nie zapomni. A nie wyobrażam sobie, żeby matka mogła zapomnieć o swym dziecku.
Ale Pan Bóg obiecał i powiedział właśnie to słowo.
Wiem. Wiesz, co sobie pomyślałem?
Okej.
Bo my tak ze sobą nie gadaliśmy dzisiaj, nie? Bo dzisiaj zrobiliśmy znowu takie hey everybody.
<laughs>
Ale y, ja sobie pomyślałem, a może byśmy zrobili tak w kolejnym, któryś odcinek nie musi być następny, ale takie jesteśmy już gotowi na takie Q and A?
Tak, ale ja nie wiem, czy ktokolwiek będzie chciał o cokolwiek nas zapytać.
Tak, potrzebny jest Q od ludzi, żeby zrobić A. Czyli jeśli macie jakieś pytania, nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś tak gwiazdorsko czy coś, ale y, może są rzeczy, o których opowiadamy tak obok i czekacie, że a ciekawe, kiedy oni powiedzą na temat czegoś tam. Jakie ich jest doświadczenie w tej kwestii, a może nie mają żadnego. Zechcielibyście napisać jakieś pytania na Instagramie, na tutaj pod filmikiem, w komentarzu. Byśmy się tego spróbowali podjąć i nawiązać z wami jakąś taką relację, bo tak patrzymy w kamerkę, wyobrażając sobie was, że tam jesteście.
Mhm.
I bardzo się cieszymy, że jesteście. Za każdą osobę z osobna.
Amen. To chyba lądujemy.
Dobrze. Wow, znowu polecieliśmy.
<laughs>
Patrzę na zegarek. Dobrze. Dziękujemy, Panie Boże, za nasze sześć lat małżeństwa dzisiaj. I dziękuję Tobie, Panie, za to, że mm, tak cudownie dałeś nam rozpocząć ten dzień właśnie e, wspólną jutrznią, e, ze wspólnotą e, Pani Anny Saj, za te proroctwa, które mm, te osoby wygłosiły nad naszym życiem.
Mm.
Dziękuję Tobie, Panie, że wchodzimy w siódmy rok, czyli w rok obfitości, w rok właśnie zmian, w rok, w którym będziemy widzieć szczególnie Twoje mocne działanie.
Mm.
Nie po to, aby wzrastała nasza chwała, ale żeby wzrastała Twoja chwała i żeby wzrastał Twój Kościół. Stajemy przed Tobą jako Twoja służebnica Weronika i Twój sługa Adrian. Do Twojej dyspozycji właśnie publicznie się modlimy i deklarujemy to, dlatego, Panie, bierz nas na poważnie i, i działamy. Dziękujemy Tobie, Panie, za każdą osobę, która, która właśnie słucha tego odcinka.
Szczególnie za małżeństwa prosimy o obfitość, o takie obdarowanie dla nich na co dzień,
O mądrość, o łaskę miłości, o łaskę empatii, o łaskę wzajemnego zrozumienia, właśnie to chciałem powiedzieć.
wzajemnego zrozumienia.
E, Proszę Cię też, Panie, o błogosławieństwo, błogosławieństwo dla wszelkich, wszystkich dzieci,
Mm.
które się narodziły albo które były poczęte.
Ale może, na, może się nie narodziły. E, abyś Ty, Panie, miał je w swojej opiece, abyś błogosławił i obdarzał wszelkimi łaskami. Ja teraz e, umówiłem się z Panem Bogiem na takie coś, że dostałem e, w ciągu dnia dzisiaj pewną myśl, żeby się o to pomodlić, ale powiedziałem, że się pomodlę o to dopiero jak Pan, jeśli Pan mi to przypomni podczas nagrywania, mi przypomniał. E, że może być e, taka sytuacja, że może słucha to e, osoba młoda, jakieś dzieci, albo ktokolwiek, kto przeżywa właśnie w swojej rodzinie kryzys związany z rozwodem. I ja mam taki, takie tylko słowo dla tej osoby, które mi przyszło, żeby właśnie powiedzieć, żeby pamiętała, że jeśli twoi rodzice się rozwodzą, to Pan Bóg mówi do ciebie, konkretnie do ciebie, że to nie jest twoja wina. To absolutnie nie jest twoja wina i nie bierz na siebie tego krzyża, tego ciężaru, tylko zrzuć ten krzyż, ten ciężar na Jezusa. A Jego brzemię jest lekkie i słodkie. On chce cię pokrzepić. E, nie bierz na siebie tej winy. Idź na modlitwę i jeśli masz jakiś żal do siebie, powiedz o tym Jezusowi. Jeśli masz jakiś żal do któregokolwiek z twoich rodziców lub do osób, które przyczyniły się do tego kryzysu, idź i najpierw opowiedz o tym Jezusowi i słuchaj. W ciszy, słuchaj w słowie. Ale najważniejsza wiadomość to jest to jedno zdanie na początku, które mi tak bardzo mocno siadło. To nie jest twoja wina. Jesteś ukochanym dzieckiem.
Amen.
Amen.
Dziękujemy.
Dziękujemy. E, trzymajcie się ciepło. E, my pozdrawiamy jeszcze z Berlina, kiedy nagrywamy. Kiedy to oglądacie, to mam nadzieję pozdrawiamy już e, z Chorwacji. Będziecie pewnie widzieli na Instagramie. E, także do, do zobaczenia, do usłyszenia. Przypominamy o Q and A. Może faktycznie coś takiego uda się zrobić w mniejszym lub większym formacie. To do usłyszenia. Pa.
Pa.
Z Bogiem.